Nie nasza paczka, nie nasz interes. Może coś strasznego. Co tu się dzieje?
To się gdzie tak długo byłaś?
To może tak będzie.
Nic z tego. Na raz, dwa,
Raz, dwa, trzy!
<laughs> Ale ślisko.
Aisza, zobacz lód.
Janek, nie rób tego! Będzie cały mokry.
No muszę spróbować.
Dobra, Janek, chodźmy stąd.
Janek!
Chodź. Co to za auto na drodze? Kurier. Kurier.
Nie tym!
Janek, uspokój się!
Paczka spadła!
Kurier, paczka!
Moja paczka!
Proszę pana!
Proszę pana! Janek, nie biegnij już! Gdzie on pojechał?
I co teraz?
Nie wiem, chodźmy dalej już.
A może możemy jakoś pomóc?
Jak? Nie nasza paczka, nie nasz interes. Na pewno kurier wróci po nią.
Może i wróci, ale jak sobie pójdziemy i paczkę zostawimy tutaj, to ktoś inny może ją zauważyć i sobie zabrać. Nie kurier.
Dobra, to poczekamy chwilę. Kurier wróci, oddam mu paczkę i pójdziemy spokojnie do domu. Coś długo tego kuriera nie ma. Chodźmy już.
Moje sumienie mi nie pozwala zostawić tej paczki tutaj.
No to co proponujesz?
Sprawdźmy adres. Może adresat jest z Łodzi? Jak ktoś zawieziemy sami paczkę. Tutaj też nie ma.
Tu jest.
O!
Aisza, chce ci się wozić paczkę? Ona nie jest nasza.
Janek, trzeba pomagać. Tu jest adres. Nadawca elfy, fabryka zabawek. A adresat Święty Mikołaj.
To jakiś żart.
Dlaczego?
Jaki Mikołaj, jakie elfy?
Poczekaj, czyli to nie jest z Łodzi.
No co ty mówisz, serio?
To może zadzwońmy do firmy kurierskiej?
Tak, nie zabieram już tą paczkę. I my spokojnie pójdziemy do domu. W końcu!
Janek, spokojnie. Jakiś nerwowy dzisiaj jesteś.
Zimno mi po prostu, dzwoń już!
Halo, dzień dobry. Czy to z państwa firmy kurier zgubił paczkę? Bo widzieliśmy, jak wypadła z auta. Adresat zaraz powiem. Adresat Święty Mikołaj.
Ups, czyli firma kurierska nam jednak nie pomoże.
Dobra, Aisza, ty jak chcesz, a ja już sobie idę.
Ja też idę, ale zabieram ze sobą paczkę. Coś mi się wydaje, że tu są prezenty dla dzieci. Jeśli paczka nie dotrze do Mikołaja, to dzieci nie dostaną prezentów.
Jasne, wszystkie dzieci na całym świecie nie dostaną prezentów.
No, może nie wszystkie dzieci, ale na pewno część z nich. Może tu są właśnie twoje prezenty. O co poprosiłeś Mikołaja?
To tajemnica.
No pomożesz mi czy nie? No pomóż. Ja chyba sama nie dam rady. Pomóż mi, ciężka ta paczka.
Dobra, dobra. Już chcę być w domu. Jak najszybciej. I raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy.
Widzisz, Janek, bez ciebie by nie dałam rady.
Tak, bo ja jestem bardzo pomocnym chłopakiem. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa,
Janek, powoli, nie pobijaj ściany. Uważaj, Janek. Janek, zdejmij buty.
trzy. I po co ci ta paczka, Aisza? Co z nią będziemy robili?
Też nie wiem, musimy jakimś sposobem przekazać paczkę Mikołajowi, ale do końca pomysłu nie mam.
No to zadzwońmy do Tosi, może ona nam coś poradzi.
Dobry pomysł, idę po telefon. Tosia, potrzebna nam jest twoja pomoc. Mamy paczkę dla świętego Mikołaja, ale nie wiemy, jak mamy działać dalej.
Niech przyjdzie tutaj.
Okej, to czekamy na ciebie. Pa. Zaraz Tosia będzie. Myślisz o tym samym, co ja?
Chyba tak.
Otwieramy paczkę! Nie wiem, czy dobrze robimy, ale musimy sprawdzić, co jest w tej paczce.
Właśnie, przecież nie wiem, co tam jest. Może coś strasznego.
A może naprawdę są tu zabawki? O, już coś widzę, Janek, patrz! Worek?
Mikołaja?
Nie otwierać do 25 grudnia.
Sprawdźmy, co tam jest w środku.
No, coś jest.
Klocki, blocki? Moje ulubione. Ale ten zestaw jest dla dziewczynek.
Ja się tym zajmę.
Tam jeszcze coś jest. A to dla chłopców, policja.
Co jest? I jeszcze jeden zestaw.
To dla chłopców.
A to dlaczego?
Nie widzisz The Collection.
No dobra, zajmij się tym.
O, to zestaw dla maluszków, jak mój braciszek. Blocki mówi.
Wow, zestaw policja! Tak jak ja chciałem. Prosiłem Mikołaja.
No widzisz, Janek, mówiłam przecież, że tu mogą być twoje zabawki. Wow, jaki duży zestaw. I jeszcze...
Już to, nie wyciągaj!
Dlaczego?
Za dużo tego, sama zobacz.
No, faktycznie, to chyba jakiś magiczny worek. Magiczny worek Mikołaja.
No, nie wyciągajmy już więcej. Coś długo to się nie ma.
No, to trochę dziwne. I jeszcze trochę. I gotowe, mogę się bawić.
Proszę odholować moje auto. Policja, uwaga! Złodzieja mam na tropie.
Pożar, ratunku! Trzeba ratować. Pożar, ogromny pożar, lecimy! Na ratunek! Wiu, wiu, wiu.
Wow! Co wy tu robicie? Wow! Skąd macie tyle klocków? Akurat lubię to.
Janek przyniósł przetestować.
Mogę testować razem z wami?
No dobra, okej.
Wow, jest! Wow! Ciągnięcie. Ciu, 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 ciu. Przerwa tutaj. A co wy tu macie?
My mamy tu prawie całe miasto.
Wow, piękne. To jest marzenie z mojego dzieciństwa. Chciałbym mieć takie zabawki. Wow. Samochód rajdowy. Uuu.
Co tu się dzieje?
Tosia?
Tosia? To są klocki z paczki dla Mikołaja?
Jakie paczki dla Mikołaja?
Nie, nie, tato, Tosia tylko żartuje. Prawda, Tosia?
Mhm.
Tosia, gdzie tak długo byłaś?
Obiad jadłam.
Idealnie po prostu.
Muszę już lecieć do pracy. Zostawcie dla mnie chociaż jeden zestaw.
Pomyślimy.
Mówcie, co tu się wydarzyło? Krótko mówiąc, mamy worek Mikołaja.
Magiczny worek.
I możemy mieć każdą zabawkę świata. Jak to?
Zaraz ci pokażę. Zaraz, zaraz, zobaczysz, Tosia.
Daj, ja spróbuję. Coś nie działa. Słuchajcie, rozumiem, że mieliście super zabawę i wyczarowaliście sobie ekstra zestawy
Klocki blocki.
Ale uważam, że worek powinien wrócić do Mikołaja.
I klocki też.
Tylko jak my to zrobimy?
No właśnie, przyjedziemy i powiemy: cześć Mikołaju, trzymaj swój worek. Trochę z niego skorzystaliśmy, otworzyliśmy zestawy. Proszę bardzo, Mikołaju, możesz to sobie zabrać.
Bum, baram, ba, bam, ba, bam, bum. To chyba nie za bardzo.
No właśnie. To macie jakieś pomysły czy nie?
Tak, sekunda. To może tak będzie. Powiem. Cześć Mikołaj, jestem króliczkiem. Tu jest twój worek i zabawki.
Haha, Janek, nic z tego.
Ja też mam pomysł. A co powiecie na to? Cześć Mikołaju, to jest twój worek. Najlepiej bez twarzy i z kocem. Co myślicie?
Coś tu jednak nie pasuje. A może tak? Jo, jo, karate Mikołaju! Przyniosłam ci worek! Kia, kia!
Serio, Aisza? Nie, karate do Mikołaja.
No to ja już nie mam więcej pomysłów.
Ja też.
Dzieciaki kochane, proszę wrzućcie tutaj worek do komina.
A zestawy?
Klocki, blocki?
Zestawy możecie zatrzymać dla siebie.
Hurra!
Bawcie się dobrze! Ho, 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 ho!
Na raz, dwa, trzy! Uff, chyba udało się. To był super dzień.
Bardzo męczący. Aisza, to wszystko przez ciebie, jak zawsze.
Nie, to przez siebie, bo nie chciałeś mi pomagać.
Nie kłóćcie się, chociaż zestawy teraz macie. No, klocki, blocki są fajne.
Jeśli filmik wam się spodobał, to
dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!